Fundacja daje mi radość, ponieważ mogę robić to, co kocham, czyli grać, śpiewać.
Nauczyła mnie grać na heligonce, dużo rzeczy mnie po prostu nauczyła.
Panuje tam bardzo miła atmosfera.
Rozwija moją wyobraźnię.
Są bardzo fajni instruktorzy.
Zawsze jak się czegoś nie rozumie, to nauczyciele nam to wytłumaczą.
To, w jaki sposób instruktorzy mają podejście do uczniów.
Ja się zawsze zastanawiałam, skąd Fundacja Braci Golec bierze tak fajnych nauczycieli.
W fundacji najbardziej podoba mi się to, że instruktorzy pokazują, że melodię można zagrać za każdym razem w inny sposób. Nawet drobny obiegnik może zmienić charakter melodii.
W Fundacji Braci Golec nauczyłem się, moim zdaniem, bardzo ważnej rzeczy, jaką jest pewność siebie, otwartość do ludzi.
Fundacja daje, jakby uczy gry na takich instrumentach regionalnych, podtrzymuje tradycję.
Są fajne chłopaki, są przystojni instruktorzy, przystojne instruktorki, no i ogólnie jest fajna atmosfera.
Przede wszystkim daje mi dużo radości.
Dzięki fundacji możemy spełniać właśnie swoje marzenia i dążyć do swoich celów.
Chłopcy są śliczni.
I można dużo nowych przyjaźni można sobie znaleźć w fundacji.
No wszystko mi się tu podoba, no.
Mi się podoba to, że jest dużo koncertów i że są zajęcia i mogę się na nich czegoś fajnego nauczyć.
Po prostu bardzo mi się tu podoba i czuję się tutaj jak w domu.
Uczymy się różnych takich poza rzeczy z programu, uczymy się różnych takich...
Z innych regionów.
Tak.
Powiatu śląskiego.
Dała nam bardzo dużo możliwości przede wszystkim samorozwoju.
Fundacja rozwija człowieka. Można poznać wiele ciekawych osób, mieć możliwość pojechania w różne miejsca, oczywiście koncertować, poznawać ludzi.
Bardzo dziękujemy, że możemy uczestniczyć w tej wspaniałej przygodzie.
Siemi kalinko, byście mi napasła, ej, żebym ja na tobie dolinki nie nasła. Ej, pasiemi kalinko, byście mi napasła, żebyś dała skopiec mleka i pół skopca masła. Ej, słoneczko już zaszło za las kalinowy, ej, pasterzy nie widać, potracili krowy. Ej, potracili krowy i małe cielątka, ej, co by to my robić, biedne pastyrzątka.